Witam wszystkich, z tej strony Dariusz od Map. Dzisiaj chciałbym pokazać Wam ciekawostkę, nowość nasza, jezioro Żarnowieckie. Dla tych, którzy są pierwszy raz, to jeszcze powiem, tak jak w każdym odcinku, wszystkie nasze mapy będziemy wgrywali na Fisherman Navigator, a ewentualnie wszystkie pliki przesyłamy sobie Telegramem, który też doskonale znacie. Tutaj nie będę się <clears throat> w ogóle tutaj rozgadywał na ten temat. Ok, <clears throat> żeby nie przedłużać, pójdziemy sobie najpierw do mojego miejsca. Ja dla Was nagrywam jak zwykle z naszego sklepu zoologicznego z Warszawy. Tak? Dla osób, które nie za bardzo wiedzą, o co chodzi z tymi mapami, tak naprawdę nasze mapy działają bardzo podobnie do nawigacji satelitarnej, samochodowej. Więc ten kursor, który tutaj widzicie, on się teraz zmienia raz na kursor, raz się zmienia na rybkę. On będzie nam podążał za nami, jak będziemy się tam gdzieś poruszali nad jeziorem, czy gdzie tam będziecie. Ok, to jest, wydaje mi się, jasne, więc żeby już nie przedłużać, lecimy do czarnego menu. W czarnym menu, jak widzicie, mamy tutaj, rozmawiamy o tym dolnym linku. Jezioro Żarnowieckie, wersja Pro. Należy tutaj wspomnieć, w prawym górnym rogu, nawet tam paluchów nie przybliżam, mamy symbol przekreślonego oka. Pamiętajcie, żeby tego nie nacisnąć, bo najnormalniej w świecie wywalicie mapę. Pod symbolem przekreślonego oka mamy celownik, który prowadzi nas nad jezioro. Otwiera nam się Żarnowiec. Jezioro Żarnowieckie. Mapy są wykonane w technologii Pro, czy już tej naszej najnowszej, z którym jestem bardzo dumny. Cieniowania, to wszystko już w tej chwili już weszło na inny zupełnie poziom. Tutaj widzimy jakieś płycizny, wypłycenia na początku jeziora i tutaj zaczyna się już głębina. Dziura potężna. To wędkarzom nie trzeba tłumaczyć, jak się tutaj ustawić, czego tutaj szukać, w jaki sposób napływać na ryby. Tutaj mamy jakąś otchłań, 18 metrów. Tutaj też coś bardzo głębokiego, 19 nawet metrów się znalazło. No, myślałem, że jezioro Żarnowieckie jest bardziej jakoś tak skomplikowane głębokościowo, ale no tutaj ładny, ładny spad, to tutaj wiadomo, że wędkarze tutaj grasują na tej ścianie. Okej. Więc tu chyba nie ma wiele do opowiadania o tej mapie. Tak jak widzicie, to cieniowanie, już te wszystkie załamania dna, mapa Pro pokazuje fantastycznie. Linie, które widzimy, to też informacja dla osób, które dopiero zaczynają z mapami. Jak widzimy tutaj linie tak gęsto nałożone, tak zwane izobaty, oznacza, że tutaj jest stroma ściana. Jak są już rzadziej położone, tak jak tutaj widzicie w tym dole, to jest już płycej. Ok, cóż tu dużo gadać. Jeżeli ktoś jest zainteresowany, walcie śmiało. 660 861 574. Jak ktoś będzie chciał, dzwońcie śmiało. Pozdrawiam, trzymajcie się, cześć.